I co teraz?
Trzeba przeczytać, co tutaj wymagają nasi...
Dzisiaj mamy olimpiadę farmerską i robimy 3 konkurencje. Tam będzie skok w dal, co tam jeszcze było? A, sprint na 100 metrów.
Ale skok w dal o tyczce. <laughs> Tak, zagłosowaliście.
A trzecią konkurencję wybraliście wy na Instagramie. Jest masa pomysłów na następne challenge, a dzisiaj wybierzemy coś jednego takiego na szybko, żeby zrobić. Ale przeczytamy to, co wymyśliliście i dacie nam znać, co chcecie zobaczyć jako następne.
No. Bo wasza kreatywność przekracza totalnie nasze możliwości sportowe. To dawajcie rzut talerzem 25 kg. No kurwa, chyba jak Adam czołg wyprowadzi z tego z wojska, to jebniemy jakąś kurwa kulą w Warszawę.
Będzie trzeba spróbować kiedyś.
No, pchnięcie ciężarkiem 10 kg.
No to też spoko, ale
No, na Igrzyskach Olimpijskich kula taka dla rosłych chłopów waży 7,26 kg, także no trochę więcej, no ale z racji, że jesteśmy na sterydach, to powinniśmy ze 100 metrów zajebać taką kulą.
ja bym kurwa rękę sobie urwał chyba.
<laughs> Siady 100 kg do oporu.
To nie ma, bo niedziela jest, to ja nie będę na pewno się męczył, nie?
No, brzmi rozsądnie, już kiedyś robiliśmy, jak byliśmy szczupakami, nie? W wakacje. Rzut szwejem.
No to jak tym oszczepem prawie.
Jak się nakurwi, to nim rzucę o ziemię. Pchnięcie szwejem.
No to jak gruby jestem, to pchnięcie, jak na redukcji to rzut, no dokładnie.
Tu jeszcze kurwa lepiej. No. Przeczytaj muscle upy.
Muscle upy. To po angielsku to są te wejścia siłowe, których nikt nie umie, bo oszukujemy i kopiemy nogami.
Muscle upy.
A i zawsze krytykuje mnie jeden gość, że nie prostuje łokci. A sam w ogóle ani razu nie zrobi.
Kto to jest kurwa?
No znasz go.
To śmiecie, no. Max na maszynie Schmidta w siadzie. A to jest bez beki pytanie.
Nie mamy takiej maszyny tutaj na tej siłowni, bo to jest jedyna prawilna siłownia bez tej maszyny.
Challenge. No. Stuwa maliny, kto więcej fikołków.
No to fajne, ale to w piątek może, nie w niedzielę, bo jutro do roboty.
Kto zje więcej margaryny. No.
No to wiadomo, że on, także bez sensu robić. Łyżką jak lody będziesz wpierdalać. <laughs>
<laughs> Wyciskanie szweja na klatę.
Nie wiem, czy jestem tak poręczny jeszcze chyba nie.
Rzut rolnikiem. Był rzut szwejem, teraz rzut rolnikiem. Także nawzajem.
Ciężko. Nie wyobrażam sobie tego, bo nie ma go jak chwycić.
Nie ma jak złapać takiej kurwa kuli.
No.
Z każdej strony.
<laughs> Jeszcze jak tą margarynę zje, to wszędzie będzie się to...
Tak, z każdej strony jest okrągły i tłusty.
No.
Kurwa. <laughs> Brzuszki na gumowej piłce. W nawiasie na brzuchu rolnika.
No to rolnik nie weźmie w tym udziału, więc to chuj nie challenge.
Zarzut
Zarzut? To ja na pewno tego bym w życiu nie zrobił.
siłowy.
Może jak mnie słońce przysmaży i będę kurwa bardziej plastyczny, kurwa się rozpuszcza jak smoła, może gdzieś tam się złożę, nie?
Nigdy nie robiłem.
Ale nie chce mi się wyciągać tego gdzieś tam na dwór, na stadion. Front shoulder press 100 kg na ilość powtórzeń. Pełne z czegoś tam, zaraz powiem. Zostanie odpowiedź. Pełne z klaty do góry. Czyli pewnie chodzi o popularne wyciskanie żołnierskie albo o OHP.
OHP. Pomimo tego, że to jest wyciskanie żołnierskie, to może zrobiłbym raz, a ten by zrobił to 8. Więc
No, albo może gdzieś na jakiś rekord by wpadł. Rzut rolnikiem po raz drugi. <laughs> Coś myślę, że będzie trzeba rolnikiem jebnąć o ziemię. Rozrzucanie gnoju, żeby Damianek miał szansę na wygraną. No kurwa, nie mam równych sobie w rozrzucaniu gówna.
no, mi też się czasem udaje rozrzucać gnój.
Rzut oszczepem, czyli sztangą 20 kg. Kurwa.
Może się nabawić kontuzji.
Może wypierdolić ręka z przegubu, no, to na pewno. Bo ja rzucałem kiedyś oszczepem 800 gram, 800 gram. Jak się dobrze zajebało, to ręka leciała razem z oszczepem, <laughs> także...
No, bo ja już to w ogóle czuję, jak mi wypada ze wszystkiego ta ręka.
Tak. Siady, masa ciała na maks powtórzeń, czyli taka stówka może być, już tam była stówka, ważymy po 105 kg gdzieś tak.
No tak, innym razem zrobimy, może jak nas będzie więcej.
No.
Albo jak pojedziemy do jakiegoś kurwa kulturysty.
No. Tutaj jest takie może z crossfitu jakieś, z jakiejś tej pliometryki pytanie. Skok na skrzynię, kto wyżej, tak zwane one step box jump. Nie mamy skrzyni.
Nie mamy skrzyni, zresztą siłownia jest z takiego...
Ja mogę robić za skrzynię, ale to będzie kurwa 20 centymetrów.
Sufit tutaj jest tak, że ja jak podskoczę, to walę głową.
A ja nie doskoczę. <laughs> I o, tu jest kurwa już taki do mnie jakieś kurwa podjazdy. Rzućcie dziewczyny. Damian przegra, bo nie ma. <laughs>
Ale rzucić tak o ziemię, czy po prostu zerwać?
No.
To też jest, wiesz...
Rzućcie dziewczyny, kurwa. Zercher, zercier, zerker, kurwa.
Zero ciar.
Zercher lift. Disco wygra na pewno.
Nie, bo ja nie mam takiej mobilności, żeby to podnieść, kurwa. Bo to Zercher Lift to jest ten, z ziemi.
No ja się nie schylę, kurwa. Już mam problem schylić się do sztangi.
Ale zrobimy kiedyś, na pewno.
Biceps street curl push press.
No, a co to jest push press?
Albo push press.
Bo ja nie wiem.
Push press to jest takie tutaj OHP z podrzutem, no.
Aha, z tym, no to jest takie dziwne, ja nie lubię tego, nie uznaję tego. Ale street curla zrobimy sobie dzisiaj.
Za chwilę już tu mamy naszykowany sprzęt. Układanie puzli na czas.
To jest dla mnie za trudne.
Przejebaliście wszyscy. Puzzle po raz drugi, czyli puzzle muszą być zagrane i rzut rolnikiem też musi być wykonany.
No to będę. Ale puzzle połączymy to z tym ostatnim, ze spożywaniem alkoholu. A to innym razem.
Tak. Rzut krążkiem.
Jakim?
Jakim? Może coś to jest dalej, rzut krążkiem? Nie, rzut krążkiem po prostu.
Może kręgiem z kręgosłupa podczas ciągu.
Może tym jak kurwa, to zrobimy to po WPC w ciągu, bo możliwe, że komuś wyjebie dysk. <laughs> Jebniemy nim przez okno. Rzut piłeczką palantową.
To ten kurwa wiejski gieroj na pewno wygra, to też bez sensu.
Tak, bo jak kurwa kamieniami, pyrami wszystkim się rzucało, co w rękę wpadło, to jeb w szybę. No i spożywanie alkoholu. Ale tego nie trzeba udowadniać, challenge'ować nic, kurwa, bo to jest codzienność praktycznie farmerów, także chociaż niego nie, ale no, także
Czy redukcja, czy nie redukcja, to też pijaństwo jest.
dużo wyzwań.
Na pewno zrobimy większość z nich kiedyś.
Tak.
Może. Dobra.
Poznaczamy te osoby, które się domagały tego, żeby daną rzecz wykonać.
Dobra, zaczynamy ze street curlem. Wszyscy robią na łamanych sztangach, my sobie zrobimy na prostej. Zobaczymy, co z tego wejdzie. Na 40 kg na start.
Raz, nie?
Tak.
Szwejmondo.
Nadgarstki to bym pękł.
Dobra, jest zapas.
50. Tutaj ja i tak wiem, że przegram, bo nawet choćbyś chciał dupę oderwać, to jej nie oderwiesz.
Nie ma, kurwa.
<laughs> Widzę, że do bicepsa zakładać. Oj.
Jeśli konia nie wali, to <laughs> nadgarstki jest słaby. No do, jest.
Ale ból nadgarstka.
Boli?
Tu mamy już 60. Czy będzie to już przegrana z Kretesem? Szweja? Dawaj, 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 dawaj.
No już chyba się kurwa skończy tutaj moc.
Już klasycznie więcej nie dołożę.
Masakra. Dawaj.
Już nadgarstki zabolą.
Kurwa.
Także 1-0 dla rolnika.
Dobra.
Idziesz więcej, chcesz zobaczyć?
Nie.
Próba na 65. Ale ogólnie kiedyś robiliśmy łamaną właśnie i jest duża różnica. Łamana czy prosta. Dawaj. Uwierz w siebie. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Jakie to pojebane jest, nie?
Wow. No.
60 jeszcze poszło, a tu już nawet nie ruszysz, kurwa.
Kurwa, i chuj. Także challenge'ujemy innych do prostej sztangi, nie do krzywej, kurwa.
Tak, bo krzywą to można oszukać, kurwa.
Pokażę, kurwa, no. Krzywa to może być fujara, a nie sztanga.
Tak. Tu jest sound system.
Rolnik, kurwa, soundbar.
Jesteśmy na stadionie na Bukowinie i właśnie uświadamiam Damiana, że 100 metrów to się zaczyna tam, a kończy się tam.
Jest. A kończy się tam. Myślałem, że tu poprzek trzeba być, tak. 5 torów i...
No, to możemy później <laughs> zamierzyć. Ty miałeś biec na setkę, a nie kupować setkę.
Aha! To myślałem, że będziemy robić setkę. No to kurwa, ja się przygotowałem. Nie wiem jak ty. Muszę się rozluźnić, nabrać luzu. Ciężki trening dzisiaj był, to mnie spiął. Kurwa, nie bieg tak. To jakieś oszustwa?
Mam tutaj strój lekkoatlety.
No kurwa.
Normalnie się ubieram.
No to dawaj, przebieraj się. Zaraz ja pokażę swój uniform. Ledwo atletów brzostowskich.
Kurwa, jak ktoś to zobaczy. Zaraz. Kurwa, teraz będę chyba mistrzem świata. Usain Bolt. Chyba mnie.
Psykuj się. <laughs>
Ten tam, kurwa.
Sędzia!
Tak.
No robi skłony. O.
Ja mogę biegać, już jestem rozgrzany.
Dobrze. Teraz ja przywieję uniform. Ja mam dwuczęściowy niestety. O. A tu stare czasy się przypominają, kurwa, ledwo atletów brzostowskich.
Ilu ich było? Dwóch? Ty i Zdzisław.
Sam, ja. Ale koszulek było kupionych dla całej drużyny. 20. No.
Ledwo atleci. To stąd też?
Z zakrętu wylecimy, żeby nabrać rozpędu.
<laughs> Ja pierdolę.
No.
Kto mnie na tego namówił, kurwa?
Gówno nie wdepnij, bo się poślizgniesz.
To stąd. Ja już myślałem, że chociaż stąd. Czy ja nie dobiegnę?
Pierdolę. Cały się trzęsę.
Też. Krzyknij tam start, nie?
Jak machnie łapą, to lecimy.
No. Niemożliwy jest.
Najszybszy karzeł świata.
A gruby jest jak chuj.
Ty zamiast biec, to gadałeś. Kurwa, zagadał.
Ja nie mogłem ze śmiechu, jak ty wyjebałeś.
Co za ludzie, kurwa.
Zanim ja przebrałem nogami, to ty już na 60 byłeś.
Kurwa, w życiu nie pomyślał, że Karzeł jest taki sprytny.
No to lekkoatleta przecież, nie Brzostowski.
No to zobacz, kurwa, kurwa.
A mnie to dwójkę
ZST Brzostowo.
O, chłopie.
zerwałem.
Podeszła mnie pali, zaraz się kurwa odklei.
Dobra, przebieramy się i idziemy robić zdjęcie.
My skaczemy w dół.
Pierdolony. <laughs> Jebaniutki. To ja stamtąd nie doskoczę za chuj tutaj.
Miałem zrobić krok.
O skurwy, jak skoczył wysoko.
No jebany.
Kurwa ciągnie.
Ile skoczyłeś?
17 stóp.
17 stóp karlich.
Karlich.
Lekkoatleta? No tak samo prawie jedno. Ile?
9 karlich stóp.
No to ładnie.
No.
Wynik zajebisty. Czyli generalnie 3-0.
3-0.
Skok poddaję walkowerem. Bo jak zobaczyłem, jak mała bomba leci, to stwierdzam, że nie mam szans żadnych.
Nie będzie kurwa śmiechu za niemiarę.
<laughs> Nie mogliśmy skakać o tyczce, bo tyczka została połamana przy pierwszym skoku. I to jest trzeci trening przygotowujący do martwych ciągów.
Tak.
I to jest tajny plan rolnika i wreszcie zaczynam wiedzieć, o co mu chodzi, bo podniesie więcej niż ja, bo poprułem sobie dwójkę <laughs> podczas biegu. <laughs> To był taki tajny plan.
Trzeba taktycznie podejść do konkurencji.
<laughs> Mówi, chodź pobiegamy, będziesz mocniejszy.
Sprawniejszy.
Także wesoło. Zobaczymy.
Już źle się czuję. Zaraz się dowiedzę.
Zobaczymy, co dał ten trening. Czy w ogóle wystartujemy.
Może za miesiąc się zregeneruję. <laughs>
Zapomniałem założyć tych szybkich okularów i dlatego przegrałem. I obsługa była chujowa pomostu tutaj. <laughs> Dlatego przejebałem. Nie zapomnijcie subskrybować, komentować i dawać łapę w górę, bo zarobimy na tym chuj wielki i chuj wielki wydamy.